Henryk VIII Mydłkiewicz od zawsze chciał mieć psa. Problem w tym, że żaden pies nie chciał mieć Henryka. Ale od początku. Henryk VIII Mydłkiewicz był potomkiem słynnego rodu Mydłkiewiczów, zajmującego się produkcją mydła i to już od roku 1800 któregoś tam czwartego. Był synem Henryka VII Mydłkiewicza, obecnego właściciela mydlarni Mydłkiewiczów oraz wnukiem Henryka VI Mydłkiewicza, byłego właściciela mydlarni Mydłkiewiczów, a także prawnukiem Henryka V Mydłkiewicza i praprawnukiem Henryka IV Mydłkiewicza i co za tym idzie, pra-pra-prawnukiem Henryka III Mydłkiewicza, o którym niewiele się mówiło w myśl zasady, że jeśli się nie ma nic miłego do powiedzenia, to lepiej się nie odzywać. Jak również pra, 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 prawnukiem Henryka II Mydłkiewicza, o którym dla odmiany mówiło się sporo. Ale my nie będziemy mówić, bo to opowieść nie o nim, lecz o Henryku VIII. I wreszcie pra, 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 pra wnukiem Henryka I Mydłkiewicza, o którym wspomnieć musimy, albowiem to właśnie on był założycielem słynnej mydlarni Mydłkiewiczów, będącej jeszcze wtedy nie tak słynną mydlarnią Mydłkiewiczów, produkującą mydło lawendowe i zwykłe. To tyle na temat historii. Powróćmy więc do Henryka VIII Mydłkiewicza. Jak już mówiłam, Henryk VIII Mydłkiewicz od zawsze chciał mieć psa. Niestety, żaden pies nie chciał mieć Henryka. Zapraszam do wysłuchania całej historii w aplikacji Empik Go. Agnieszka Kunikowska.